O czwartej pięćdziesiąt siedem wzeszło słońce, zajdzie o dwudziestej dwadzieścia pięć. Tylko ile go będzie? Karolina Filipkowska jest z nami, która miała szansę dzisiaj podziwiać piękny wschód słońca.
Oj, było wyjątkowo cudownie. Muszę przyznać, że to jest plus naszej pracy, że ten spektakl na niebie możemy podziwiać jadąc tu, tutaj wyjątkowo wcześnie i dzisiaj było obłędnie.
Tylko gdybyśmy jeszcze później podziwiali inne spektakle słońca, jak będzie dzisiaj chmury i deszcz, w których regionach kraju?
Też, no i te chmury niestety niebezpieczne. W dalszym ciągu będziemy przestrzegać przed burzową pogodą, a dziś te burze będą tworzyć się na styku dwóch różnych mas powietrza. Nad wschodnią część naszego kraju będzie napływać bardzo ciepłe, wilgotne powietrze pochodzenia zwrotnikowego. Za to zachód zde- zdecydowanie chłodniejszą masą. No i właśnie starcie tych dwóch różnych mas będzie powodować, że będą wypiętrzać się burzowe chmury. Ostrzegamy, może zrobić się niebezpiecznie i już w tym momencie, akurat nie w Warszawie, jak widać za moimi plecami pada, to też przejdźmy do map i sprawdźmy, jak ta sytuacja synoptyczna będzie rozwijać się w trakcie najbliższych godzin. No bo niestety te alerty synoptyczne w dalszym ciągu w mocy. No i jeszcze dziś skorzystamy z przyjemnej, wysokiej, takiej wakacyjnej temperatury, to głównie we wschodniej części Polski, bo poza tym już będzie chłodniej, a od nowego tygodnia chłodniej będzie już w całym kraju. No i właśnie na styku tych dwóch różnych mas powietrza będzie tworzyć się front atmosferyczny, który niestety spowoduje, że zrobi się niebezpiecznie. Także w Warszawie. W godzinach popołudniowych, wieczornych te burze mogą występować. Sprawdzajmy na bieżąco alerty synoptyków. Aplikacja Pogoda Interia zawsze temu służy, no i my tutaj jesteśmy, żeby ostrzegać. Temperatura do dwudziestu siedmiu stopni. Za naszą wschodnią granicą bez wyładowań atmosferycznych, ale podobne wskazania termometrów dwadzieścia sześć dwadzieścia siedem. W stolicach Skandynawii równo dwadzieścia trzy, Paryż do dwudziestu pięciu, gorąco na Półwyspie Iberyjskim trzydzieści pięć stopni w Lizbonie. W Rzymie dwadzieścia dziewięć deszczowo, Ateny z temperaturą maksymalną do trzydziestu czterech, Bukareszt trzydzieści pięć stopni. W naszym kraju więcej chmur już zdecydowanie w Polsce południowo-zachodniej. Lokalnie na Kujawach też w tym momencie występują opady deszczu. Wrocław, Zielona Góra, Katowice. Tu wszędzie przydadzą się parasole, za to dzień pięknie budzi się we wschodniej części Polski. Tu miejscami rozpogodzenia do bezchmurnego nieba. W trakcie dnia jednak chmur będzie sporo i to praktycznie w całym kraju prognozowane są przelotne opady deszczu, a wyładowania atmosferyczne głównie na południu, na krańcach wschodnich również może zagrzmieć burze gwałtowne z ulewami, z możliwością opadu gradu i mocno powieje wiatr. Temperatura za to wakacyjna, szczególnie w Lublinie do trzydziestu stopni. Białystok z temperaturą maksymalną do dwudziestu dziewięciu. Na Podlasiu dziś padać nie powinno.
No ale chłodniej, na przykład w Szczecinie, w Kołobrzegu do dwudziestu stopni w tym najcieplejszym momencie dnia. Ostrzeżenie dla kierowców, całe mnóstwo, zachowajmy szczególną ostrożność. Ostrzeżenia dla nas wszystkich przed tym, że dziś możemy czuć się troszeczkę gorzej. Biometr niekorzystny w całym kraju, temperatura odczuwalna niska, piętnaście, od piętnastu do maksymalnie dwudziestu sześciu, dwudziestu ośmiu stopni. Do zobaczenia.